Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia. Jesteśmy w Elblągu, czekamy na autostopowiczki.
Już mamy jedną autostopowiczkę, jedziemy po drugą.
Jaki śmiech.
Jest druga autostopowiczka. Pomachaj, Marto.
Oho. Także jesteśmy w Elblągu. Tutaj jakaś taka słynna brama, ładne chmurki, dzisiaj będą ładne timelapsy. Idziemy coś zjeść, aczkolwiek ja jeszcze jeść nie będę, ale będą jeść dziewczyny. Ja zjem chwilę później, bo nie jestem aż tak głodny. Mam tutaj koktajl bananowy. Dobry, ale na mleku zwykłym byłby lepszy, bo to jest na sojowym. Ale czuć banana na całe szczęście.
To jest wege burger z falafelem. To są pierogi z tofu. Bardzo dobre. Ala ruskie. Ala ruskie.
Dziewczyny zjadły w vegan spocie w Elblągu na rynku. Chyba jesteśmy na rynku. Nie wiem, zapytam się zaraz Soni, bo Sonia jest właśnie z Elbląga, także mieszkała tutaj parę lat. Sonia jadła burgera z falafelem, który był ponoć całkiem ok. I nasze koleżanki jadły pierogi ruskie, tyle że farsz nie był z twarogiem, a z tofu, oraz tak zwanego Buddha Bowla, tyle że no ten Buddha Bowl był takim bieda Buddha Bowlem. I no tak troszkę za mało kolorowo, za mało sosu, takie suche ponoć było. No, ja tylko przekazuję, co one mówiły, ja wypiłem sobie koktajl bananowy i był ok. Ale teraz ja idę szukać czegoś do jedzenia. Mam nadzieję, że coś znajdę. Sonia, jak ci smakowało?
Bardzo dobre. Bardzo mi smakował ten burger. Super bułka. Elbląski tutaj, wegańska elbląska restauracja. Jestem zaskoczona pozytywnie. I tanio. Zapłaciłam za burgera i za sok pomarańczowy, ten świeżo wyciskany, oraz za Maćka koktajl bananowy 29 zł.
W Warszawie byłoby z 5 dych pewnie.
Tak, w Warszawie było 5 dych, bo tam koktajle by kosztowały kilkanaście złotych.
Po 15, no.
Zostajemy w Elblągu na zawsze.
Nie. Nie. Wygląda jak Adolf Hitler. No popatrzcie na niego. Kici, kici. Co to za rzeźba?
Idziemy teraz na wegańskie lody, ale podobno bardzo dobre. A Maciek szuka i nie wie, co zjeść.
No nie ma nic, nie ma nic w tym Elblągu.
Jakoś nikt go tutaj na razie nie...
Jest jakaś kuchnia uzbecka, ale jak tam wszedłem, bo mnie zaciekawiło, no kuchnia uzbecka nie jadłem nigdy. Ale no powiem wam, że zobaczyłem ten lokal, to tak, o kurde.
Ciemno, jakoś nie zachęcało.
Nikogo w środku.
Byliśmy teraz w jakiejś włoskiej restauracji, ale to...
No to ceny jak z kosmosu. Spaghetti aglio olio 32 zł w Elblągu.
Dziwne.
Byliśmy w studni smaków, ale tam z kolei miejsca nie było, także no nie wiem, co ja zjem. Zjem sobie lody i pomyślę.
Przyszliśmy tutaj do tego miejsca, które się nazywa Na Zdrowo. To jest też knajpa wegańska, ale lody jednak nie wszystkie były wegańskie. My wzięliśmy akurat te, które nie są. <laughs>
Jaki masz?
Ja mam smak krówka, to jest tu na górze.
A, krówkę masz jeszcze.
A drugi jaki ja miałam?
Pistację.
Aha, a drugi to jest pistacja, tak.
Też mam pistację i mam wanilię. Bo dawno nie widziałem lodów waniliowych nigdzie, bo wanilia podrożała w ostatnim czasie dość mocno.
A Marta, ty masz jakie?
Ja mam pietruszkowe i Kinder Bueno.
Ale połączenie.
Całkiem dobre te lody były. Naprawdę spoko. Wafelek mi bardzo smakował. Ja nie jestem fanem wafelków generalnie. Wolę wziąć loda w kubeczku. Tutaj nie zdążyłem nic powiedzieć i dostałem loda w takim ciemnym wafelku, co jeszcze bardziej mnie wkurzyło, bo generalnie nie jestem fanem czekolady w lodach w jakiejkolwiek formie, ale te wafelki były tak delikatnie kakaowe, także to było bardzo, bardzo pasowało do tych lodów, zwłaszcza do tych lodów waniliowych. Te pistacjowe też się okazały spoko, bo z pistacją bywa bardzo, bardzo różnie, a te były naprawdę ok. Nie tak pyszne jak we Włoszech w Mediolanie wprawdzie, ale były ok. Idę w końcu coś zjeść. Stwierdziłem, że pójdę sobie do greckiej knajpy i tam coś zjem. Cóż to jest w ogóle? Pasta z czarnych oliwek? No, tak pachnie. O, dobra. Mam tutaj taką dziwną herbatę. Górska grecka herbata. Gojnik się nazywa. Jest całkiem spoko, tak ziołowo smakuje.
Otwieramy nowy kanał na YouTube. Maciej je, Sonia pije.
To jest musaka. Jadłem kiedyś? Chyba jadłem. Ale dawno. Beszamel, mięsko, cukinia, ser. Gorące. Taka zapiekanka, no co. Tylko z fajniejszą nazwą. Dobre.
Ten chlebek mi też smakuje.
Ale dobra. Byliśmy w greckiej knajpie i było w porządku. Było w porządku, jadłem musakę. To taka trochę lasagna, można powiedzieć. W sensie podejrzewam, że Grecy się obrażają za to, że ktoś o musace mówi, że to taka lasagna. Mocniej mogło być doprawione tymi jakimiś greckimi przyprawami. Momentami było troszkę mdłe. Generalnie okej. Jedliśmy jeszcze pastę z bakłażana. I ta pasta z bakłażana była taka pitka słona. Ta pasta była super. Do tego winko, ja tą herbatkę jeszcze piłem. Także no, nie był to jakiś super obiad, ale też nie było źle.
Jesteśmy pod bramą targową. Jest to bardzo znany zabytek w Elblągu.
Najbardziej znany chyba, co?
Tak, jeden z najbardziej znanych, bardzo charakterystyczny na elbląskim Starym Mieście. Z nim się wiąże taka znana, ciekawa legenda, której zawsze wszyscy uczą się w szkołach. O piekarczyku, który uratował Elbląg przed napaścią Krzyżaków. Chodziło o to, że po prostu on jako piekarz nie spał w nocy, kiedy wszyscy elblążanie spali. Zauważył Krzyżaków, którzy nadjeżdżają do miasta i swoją łopatą, tą łopatą, którą wyjmował pieczywo, przeciął, nie wiem, łańcuch, tak? Chyba łańcuch przeciął, czy sznur. I ta brama opadła, te kraty w bramie, no i uratował miasto przed najazdem Krzyżaków. Tak głosi legenda. On stał się bohaterem w mieście i też jest tu taki pomnik, który przypomina piekarczyka. Zaraz go pokażę. Oto on, słynny piekarczyk i jego łopata, którą uratował miasto.
Czemu ma taki nos wytarty?
On ma taki wytarty nos, ponieważ wszyscy ten nos dotykają, na szczęście chyba. I możemy go teraz razem dotknąć. Dotknij, Maciuś.
Kichnie zaraz! Gorzko, gorzko.
Co jest ciekawe, tutaj na górze jest punkt widokowy, z którego fajnie widać miasto. Byłam tam kiedyś chyba w liceum.
Chodźmy tam.
Zobaczymy, może można wejść. Można wejść na górę codziennie chyba od poniedziałku do niedzieli do 18 i tu jest punkt widokowy. Z tej strony widać starówkę i piękny widok na katedrę Świętego Mikołaja. Wygląda, jakby było ciepło, ale tak naprawdę jest, nie wiem ile jest stopni. 16 stopni, wieje, ale przynajmniej słońce wyszło. A tutaj widać miasto. Chodzimy na dół teraz, idziemy się jeszcze przejść. Ale gdzie idziemy się przejść?
Na kanał Sueski. Za mną znajduje się kanał Elbląski i przede mną też znajduje się kanał Elbląski. Kanał Elbląski powstał w 1763 roku i został zbudowany przez króla Prus Wilhelma I. Tak to sobie przed chwilą wymyśliłem. Co to jest?
Jesteśmy pod katedrą.
A gdzie ta katedra? Tutaj. Tu, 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 tu.
Zaraz będziemy robić ognisko. Już jest zrobione.
Dzień dobry.
Zimno na tej północy.
O! Winter is coming.
Robimy ognisko.
Uuu.
Maciuś na spacerze ze swoim psem zabójcą.
Pozdrowienie. A to Potrafi w sekundę zabić niedźwiedzia. Na rekiny poluje jak wprawiony myśliwy rekinów. Słonia powala samym uśmiechem. Największy zabójca w północnej Polsce. Pola, The Dog, Azor trzeci.
Idziemy na spacer, ale jest strasznie zimno. Ja się nie pokażę, bo dopiero wstałam.
A ja mogę być pokazany. Ja wyglądam jak złodziej. Mam czapkę w lipcu. Czapka w lipcu. Jesteśmy już na wsi. Wieś austriacka założona przez cesarza Franciszka w 1786 roku. Jak widać, nie pozostało z niej już nic. To wyszło w czasie I wojny światowej. Zniszczyli ją do cna. Jesteśmy znowu pod tą wielką bramą. Pięknie. Idziemy do tej knajpy, gdzie było tak drogo wczoraj. Do tej włoskiej knajpy i tam się spotkamy ze znajomym. Moim znajomym, który też kręci YouTube w ogóle. Może kojarzycie. Co masz do jedzenia?
Carpaccio z krewetek.
Carpaccio z wołowinki. Ktoś mi napisał w komentarzach, że ja tutaj najlepsze carpaccio w życiu. Mam tutaj carpaccio, bardzo dobre, już zjadłem połowę prawie. Spotkaliśmy się z Virenem. Viren ma kanał na YouTubie Kuzyn Hindus i gotuje na nim indyjskie dania. Polecam super kanał, też Viren ma bardzo fajną osobowość. W fajny sposób mówi po polsku, różnie odmienia niektóre wyrazy, co jest jakby takim dodatkowym, powiedzmy, smaczkiem, nawet lekko humorystycznym, ale generalnie no te przepisy jego są naprawdę fantastyczne i można z nich wyczarować też w domu coś ciekawego. Powiem wam, że te ceny są uzasadnione, jestem w szoku, ale naprawdę to jedzenie zasługiwało na te pieniądze, które tam wydaliśmy. Bo zarówno carpaccio, czy wołowe moje, czy carpaccio Soni z krewetek, pyszne. Makarony też świetne, zarówno moja carbonara, <laughs> dobrze zrobiona. Bałem się, że będzie z sosem śmietanowym, ale nie, nie, nie. Sonia z kolei jadła spaghetti aglio olio, które właśnie kosztowało 32 zł, ale było bardzo dobre.
To była taka ciekawa sytuacja, że kosztowało właśnie 32 zł, ale inne makarony, nie wiem, jakieś z krewetkami czy z mulami, wcale nie były jakieś dużo droższy. Więc nas odstraszył na początku, odstraszyła ta cena klasycznego makaronu z oliwą z oliwek, czosnkiem i papryczkami, a potem się okazało, że makaron z krewetkami, mulami, no jest, nie wiem, po około 40 zł.
Czyli niewiele droższy, nie?
Czyli niewiele droższy, więc...
Czyli no też chodzi o to, że sobie wysoką marżę nabijają na spaghetti aglio olio, a na tych innych daniach ta marża jest dużo niższa. A Viren jadł z kolei trofi, to był trofi, makaron trofi z owocami morza, tam krewetki i mule w zasadzie były.
Taki makaronik krótki, ręcznie robiony, tak.
I też był zadowolony, mówił, że wszystko świeżutkie i pyszniutkie.
Bardzo dobra, ale strasznie duża porcja. Chyba zjem Nawet nie połowę.
Carbonara też bardzo spoko. Naprawdę aż jestem zaskoczony, że jest tak dobra. No i też porcja. Porcja niby 250 gramów w menu było napisane, ale to jest na bank więcej. Chyba że tak wygląda tylko.
Bardzo dobry. Moja porcja by mogła być trochę większa. <laughs> Nie, żartuję, jest super. Jest bardzo dobry.
No, a później poszliśmy na lody, do lodziarni Tradycja. Naprawdę spoko lody, nie jakieś może powalające, jadłem lepsze w swoim życiu. I Sonia chyba też, ale było całkiem, całkiem okej.
Ciasto marchewkowe i krówka.
Jeszcze raz jakie?
Ciasto marchewkowe i krówka.
Ale pytam się, jakie w tym momencie próbowałaś.
Ciasto marchewkowe i krówka.
<laughs> Które lepsze?
Czekaj, czekaj. To ciasto marchewkowe jest takie, czuć skórkę cytrynową, dużo jej, albo pomarańczową. W każdym razie cytrusowy taki. No trochę smakuje jak ciasto marchewkowe, naprawdę.
A ty, Wiren, co jesz?
Krówka i czekoladę.
Dobre?
Zajebiste.
Ja z kolei mam śmietankę i krówkę, jak wszyscy, bo krówki są super. Lody naturalne tradycja. To jest chyba drugi lokal, coś słyszałem.
Tak.
Jest jeszcze jeden, nie? Drugi. Bardzo dobre lody. Tak.
Codziennie świeże. I codziennie zmieniają składniki i są.
Na dzisiaj to już wszystko, powoli kończymy. Do Elbląga na pewno będę jeszcze wracał, także jeśli macie jakieś swoje propozycje miejsc w Elblągu, które warto odwiedzić, zarówno jeśli chodzi o jedzenie, jak i jakieś, powiedzmy, atrakcje wszelakie, no to piszcie w komentarzach. Pewnie za parę miesięcy znów przyjadę do Elbląga. Z takich rzeczy, które często były polecane przez Was na fanpage'u, na przykład czy na grupie Bekonolodzy Stosowani, najczęściej wymienianą knajpą była Tatanka z burgerami i bardzo chciałem tam pójść, ale niestety lokal jest w remoncie obecnie, bo się przeniósł z jednego punktu do drugiego, więc to jest do nadrobienia na pewno. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego. Ja nie macham, bo prowadzę.
Zibi.